To zacznijmy może od takich y, świątecznych elementów. Zauważyłam, że są tam właśnie różnego rodzaju takie kuleczki styropianowe. One są właśnie takie fajne, malutkie. jeden centymetr mają. I były właśnie tak jak tutaj można zauważyć, srebrne, złote, czerwone i normalny taki styropianik, ale pokryte są jeszcze właśnie farbą akrylową, żeby miały taki dodatkowy właśnie efekt, takie bielutkie. Były różne właśnie do wyboru, ale ja sobie wybrałam akurat te. Mi będą potrzebne właśnie do zrobienia takiego świątecznego miasteczka, takiej prywatny, właśnie taka prywatna ozdoba świąteczna. I ja sobie wybrałam tak, jak widzicie, tutaj są dwie latarnie, autko jadące z choinką, chłopiec, no i takie dwie choineczki. I dokupiłam sobie jeszcze taki, taki domek. On, on właśnie tak ładnie świeci. Mam już kilka tych domków, nie z Actiona, tylko z innych sklepów, więc postanowiłam sobie jeszcze dokupić taki. Akurat do świątecznego bożonarodzeniowego miasteczka się przyda. Znalazłam w Actionie takie bloki do wypychania. Myślałam najpierw, że to są papiery, ale to są jednak bloki do wypychania. One są bardzo fajne, bo już też gotowe propozycje właśnie karteczek mamy z tyłu. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają.
Propozycja kartek. I ostatni z tych świątecznych bloków wygląda tak. Muszę Wam przyznać, że naprawdę bardzo ładne te kolekcje zrobił Action. Nie spodziewałam się, że będą aż, aż tak kolorowe i tak dużo tych elementów właśnie wszystkich będzie. I propozycja kartek. Kupiłam sobie jeszcze inne papiery. Taki właśnie miksik tych papierów. Już wcześniej miałam takie jednokolorowe, a teraz jest miks, bo widzicie różowe, złote, zielone, niebieskie, srebrne i takie szare. No trochę tych kartek tutaj jest. I wiem, że byłam z nich zadowolona z tej poprzedniej, więc kupiłam sobie kolejne. Kupiłam sobie bazy kartkowe. One akurat są białe, wiem, że tutaj wychodzą jak złote, ale to są akurat białe te bazy. Kupiłam sobie też bazy właśnie kartkowe plus koperty. I tutaj ostatnie bazy kartkowe plus koperty. Stemple. Już widziałam właśnie u innych dziewczyn takie fajne właśnie te stempelki były z tymi kotkami, więc były też, postanowiłam je wziąć. Znalazłam też takie motylki. I ostatnie stemple. Tagi różnego rodzaju plus dwie ramki i plus wykrojnik. Kolejną rzeczą to były takie właśnie kuleczki, wyglądające właśnie jak jarzębina, ale one są tutaj nie pojedyncze, tylko właśnie na takich pęczkach, na drucikach, że można sobie je fajnie zużyć w różnych pracach. I jeszcze takie żółto, właśnie brązowe. Kupiłam też sobie jeszcze drewniane koraliki.
No właśnie różowe i niebieskie. No są dość spore, powiem Wam, że będzie z dwa centymetry, ale, ale na pewno się przydadzą do czegoś. Kolejną rzeczą, którą tam znalazłam, były takie, można powiedzieć, to są skrawki materiału, ale one mi się przydadzą właśnie do moich różnego typu prac właśnie w takich malutkich domkach, jako obrusiki, zrobienie poduszek, pościeli. Właśnie widzicie, ile tutaj jest tych kolorków, dlatego też je wzięłam. Były też innego rodzaju, więc można było sobie wybrać. Ja akurat sobie wzięłam takie, takie fajne kolorowe, różnego typu. I kupiłam sobie tam jeszcze właśnie drewniane literki, cyferki i różnego właśnie typu tutaj znaki. Tu widzicie, są sto cztery elementy. Kupiłam białe i kupiłam normalne właśnie takie drewniane. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie filmu zakupowego. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!